O, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witam, Beskid News. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witam panią, bardzo miło panią zobaczyć.
Witam serdecznie. Znajdujemy się przed wejściem do Miejskiego Domu Kultury w Bielsku-Białej, do Domu Kultury Włókniarzy. A ze mną jest pan dyrektor, pan Franciszek Kopczak. Panie dyrektorze, proszę, zanim porozmawiamy o kulturze, bardzo proszę o kilka słów o Miejskim Domu Kultury w Bielsku-Białej.
Tak, jesteśmy przed placówką, Miejskim Domem Kultury, ale jest to placówka Włókniarzy, Dom Kultury Włókniarzy. Świeżo po remoncie, także nasze najnowsze osiągnięcie, jeśli idzie o wystrój zewnętrzny. Po remoncie jest to piękna placówka, wpisuje się znakomicie w pejzaż tutaj Śródmieścia. Tutaj mieści się dyrekcja Miejskiego Domu Kultury, czyli 10 placówek na terenie miasta. Dom Kultury Włókniarzy jest jedną z 10 takich placówek. Zapraszam do środka, bo zaczniemy chyba naszą wizytę od tego Domu Kultury, a chyba Państwa zamiarem jest jeszcze, żeby zobaczyć inne placówki w naszym mieście. Dlatego zapraszam. Jesteśmy już we wnętrzu, to jest korytarz też pięknie wyremontowany. Mozaika, nasze świeże osiągnięcie artystyczne. Zaproszę Panią na ławeczkę tutaj w towarzystwie Państwa, którzy już czekają tutaj na zajęcia. Usiądziemy, żeby kontynuować rozmowę. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
No, być może dobrze się prezentujemy na tle tej mozaiki, ponieważ jesteśmy tutaj żywymi obiektami.
Panie dyrektorze, wspomniał pan, że Miejski Dom Kultury to tak naprawdę 10 placówek, 10 placówek tętniących życiem. Placówek, w których non-stop coś się dzieje, a to wydarzenia artystyczne, a to konkursy plastyczne. Panie dyrektorze, czy łatwo jest zapanować nad takim chaosem artystycznym?
Chyba niełatwo. Generalnie nie jest łatwo, natomiast ja też jestem człowiekiem, który wywodzi się z tego chaosu artystycznego. Też jestem instruktorem, nie tylko urzędnikiem, czyli jestem praktykiem w tej dziedzinie. Znam tę robotę od podstaw. Stąd może łatwiej znaleźć porozumienie między kierownikami, między instruktorami. Mam takie wrażenie, że to porozumienie jest i jest ono dobre, że się znakomicie rozumiemy, tym samym językiem rozmawiamy. Jesteśmy wszyscy, i moi instruktorzy, i ja jesteśmy pasjonatami tego, co robimy. A o tym, że tak jest, świadczy, przypuszczam, że to jest najlepsze potwierdzenie realizacji naszych pasji, że w naszych placówkach jest mnóstwo uczestników. W tej chwili jest taka sytuacja, że nie musimy nawet zabiegać o uczestników, o to, żeby się młodzi ludzie zapisywali, żeby przychodzili na zajęcia, żeby brali udział w tym, co proponujemy. Jest tych chętnych tak dużo, że w zasadzie jest <laughs> lista kolejkowa. Dzieci oczekują na miejsce w niektórych formach zajęć, które cieszą się dużą popularnością. Jest tego naprawdę tak wiele, że To nie będzie może przesada, że jak powiem, że jesteśmy gotowi, jesteśmy w stanie zaspokoić prawie wszystkie oczekiwania dzieci, młodzieży i dorosłych, bo uczestnicy naszych zajęć to są dzieci od 2-3 lat no, do wieku już nieograniczonego.
Czy w tym momencie odbywają się jakieś zajęcia, które moglibyśmy podpatrzeć?
Placówki nasze żyją od godziny 8 do 20, a najczęściej jeszcze do 22, tam gdzie mamy zajęcia dla dorosłych, to do 22 pracuje większość placówek. Dzisiaj także tutaj taki gwar jest właśnie efektem tego, że w obu pomieszczeniach obok bawią się dzieci. Przedszkole artystyczne, dziecięce grupy twórcze do południa wypełniają przestrzeń domów kultury, a po południu aż do wieczora grupy artystyczne. Oczywiście zapraszam, zajrzymy do którejś grupy artystycznej, do uroczych maluchów.
Panie dyrektorze, właśnie weszliśmy do magicznego świata grupy artystycznej Skrzaty. Czy zechce pan powiedzieć nam kilka słów na temat tej grupy?
Tak jak wspomniałem, zaczynamy naszą działalność od najmłodszych lat, żeby dzieci już wtedy, gdy tylko okażą zainteresowanie światem zewnętrznym, żeby miały okazję właśnie uczestniczyć w zajęciach artystycznych. To są dziecięce grupy twórcze. Mamy zajęcia ze wszystkich dziedzin artystycznych, także dziecko tutaj będzie mogło znaleźć realizację swoich marzeń, swoich talentów artystycznych w każdej dziedzinie. Plastyka, taniec, muzyka, teatr, wszystko to proponujemy dzieciom. I tutaj wyławiamy, w cudzysłowie oczywiście, talenty. To znaczy naszym zadaniem jest także zachęcić dzieci, aby jak już dorosną, żeby brały udział w tych zajęciach artystycznych, które odbywają się w naszych placówkach. To jest początek ich przygody artystycznej w domach kultury.
No właśnie. Tak jak ja.
Tu jeszcze księżniczkę w domku, wejdź tam do domku i wyjdź z tego domku z powrotem, dobrze? O, fajnie.
O.
O, dobra. I teraz pokaż się, pokaż się. Pokaż, o, jak ślicznie. Dobra, dzieci są sfilmowane.
Panie dyrektorze, znajdujemy się w kąciku wędrującej książki. Czym jest wędrująca książka?
To jest taka nasza niespodzianka dla tych, którzy tutaj przebywają. Można sobie przyjść, książkę jakąś ciekawą wybrać, wziąć do domu, oddać tą samą albo inną. Kącik wędrującej książki. Książka dla każdego.
Panie dyrektorze, mieliśmy okazję przed momentem zobaczyć to, co proponujecie dla najmłodszych, a co dla tych nieco starszych?
Dla starszych dzieci, młodzieży i dla dorosłych zajęcia o bardzo szerokiej gamie. Plastyczne, taneczne, muzyczne, teatralne, hobbystyczne, po prostu mnóstwo, mnóstwo. Teraz jesteśmy akurat w sali wystawowej, gdzie prezentujemy efekt naszego konkursu Konfrontacje Młodych Twórców. To jest ogólnopolski konkurs. Co roku. To jest bodajże 14. edycja i co roku w tym czasie ogłaszamy taki konkurs dla młodzieży. Efektem właśnie tego konkursu jest ta wystawa.
Poszerzona od jakiegoś czasu o prace także fotograficzne, ponieważ coraz więcej młodych ludzi fotografuje i to z dużą pasją i z dużymi efektami. Dlatego też oprócz malarstwa szeroko pojętego, bo jest tutaj także ceramika, wprowadziliśmy także fotografię. Takie nasze ważniejsze wydarzenia plastyczne to jest ogólnopolski konkurs malarstwa nieprofesjonalnego dla wszystkich imienia Ignacego Bieńka, naszego malarza, który był z tą placówką związany, oraz konkurs o zasięgu międzynarodowym, głównie tutaj bierze w tym udział Polska, Czechy i Słowacja. Konkurs dla dzieci i młodzieży związany z twórczością Petera Michała Bohuna, malarza, który jest postacią taką polsko-słowacką. Urodzony na Słowacji, zakończył życie w Polsce, właśnie w Bielsku-Białej i dlatego kontynuujemy ten konkurs połączony z wystawą właśnie w Polsce i na Słowacji.
Zwiedziliśmy sale, w których już od najmłodszych lat dzieci zaznajamiane są z kulturą. Mieliśmy okazję obejrzeć piękną wystawę, a teraz wróciliśmy do centrum dowodzenia.
Tak, to jest mój gabinecik, bo trudno powiedzieć gabinet, miejsce, gdzie jest moim miejscem codziennym pracy. I tutaj, jakby powiedzieć, no, pani powiedziała miejsce dowodzenia. No, trudno to nazwać miejscem dowodzenia, ponieważ tutaj przebywam część tylko swojego czasu. Miejski Dom Kultury składa się z 10 placówek na terenie miasta. Każda placówka ma swojego kierownika, ale ja jestem osobą, która też nie siedzi na miejscu. Także nie ma wydarzenia w placówce, w którym nie brałbym udziału. No, prawie, prawie w każdym, bo jak no, nie jest w stanie człowiek ogarnąć wszystkiego. 10 placówek, każda bardzo aktywna, każda mająca inne zadania do spełnienia, ponieważ każda placówka jest jednostką stwarzającą swój własny klimat, swoje własne zajęcia, swoje własne imprezy. Żadna nie jest do innej podobna. I to jest właśnie ciekawe. To stanowi bogactwo tego miasta w dziedzinie oczywiście tej naszej podstaw, gdzie pracujemy z młodzieżą, z dziećmi, z dorosłymi w sferze działalności amatorskiej. Ja uważam, że Bielsko w tej chwili jest miastem tak interesującym, tak ciekawym, że każdy, kto naprawdę chce skorzystać z dóbr kultury, ma szerokie, wielkie możliwości, żeby z tego skorzystać. Bielsko jest naprawdę miastem kultury.